Dzień dobry, dzisiaj opowiem o komponowaniu ubioru z beżowym krawatem. Krawat ten posłużył mi jako punkt wyjścia do stworzenia stylizacji o charakterze jeździeckim. Zaczęłam od dopasowania do niego tweedowej marynarki o pięknym splocie z delikatnymi neonowymi akcentami. Marynarka jest dwurzędowa, pojawiają się na niej również piękne guziki. Pod jej spód założyłam bluzę zieloną z kapturem, zapinaną na suwak o aksamitnym wykończeniu. Jest to wybór być może trochę mniej oczywisty, ponieważ naturalnym byłoby tutaj zastosowanie kamizelki, ale ja wybrałam coś bardziej nietuzinkowego, co wprowadza nową fakturę oraz kolor. Generalnie zachęcam do stosowania warstw, ponieważ w zestawieniach nadają one trójwymiarowości, sprawiają, że oko jest jak gdyby zapraszane w głąb i chętnie tutaj patrzy na te wszystkie połączenia kolorów, faktur oraz wzorów. Do tego jako bazę jeszcze dopasowałam białą koszulę oraz beżowe klasyczne spodnie, które swoim kolorem nawiązują do koloru krawata. Elementem dodatkowym jest jeszcze kaszkiet, na którym pojawiają się wzory patchworkowe utrzymane w brązach, a więc świetnie nawiązujące do kolorystyki tej marynarki. No i dopasowałam jeszcze buty w stylu jeździeckim. Tak więc wygląda moja interpretacja beżowego krawata. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.